Pewnego snu.
O. O. Czy to sen? Nie wiem, dobra. Idę.
O, no dobra, Ziatek.
No.
Mam nadzieję, że to chyba...
Wyszliśmy z tego domu strachów chyba raz na zawsze.
No w sumie nie wiem, bo jesteśmy...
Wziąłeś Foxy'ego?
Ta, w szafie był.
Dzięki.
Słuchaj.
O Jezu!
<laughs> Puść go!
Co tam jest? Ja się boję! Ja się boję! Ja tam nie idę!
Co?
Tam.
A to nieważne. Nadal jesteśmy... Słuchaj, my nadal jesteśmy w śnie, bo ja mam tego Foxy'ego, a on był w śnie.
No, ale człowieku,
No.
to miejsce jest w realu, a w śnie naszym tego nie było.
No w moim było.
Ej, chyba że umiemy latać. Ja nie umiem.
A! Oż kurde.
Dobra, ja też spróbuję, patrz. Uuu, jesteśmy jednak w śnie. Uuu, Ale nie umiem lądować.
W śnie możemy robić wszystko. W śnie umiemy robić wszystko. Możemy zrobić wszystko, jeśli sobie zażyczymy.
Kiedyś miałem taki sen, że skakałem na schody i się rozpiłem cały czas, nie?
No tak.
Tak jak w Minecrafcie. Dobra, ej, dobra, ej, strzelam się w głowę, dobra? Strzelam się w głowę z rewolwera.
Dobra, i zobaczymy, czy przeżyjemy.
4.
Dobra. O kurde, myślałem, że nie zginiesz na tej. Nieważne. Zobaczymy, czy się zrespisz. O! Dobra, Ziatek, to co robimy?
Nie wiem. Ej, chodź za mną. Coś ci pokażę.
Ziatek, wiesz, że ja kupiłem samochód?
Ja ci coś muszę pokazać.
To dojadę do ciebie moim samochodem. No, jadę do ciebie. Gdzie jesteś?
Ja?
No.
Uuu.
O, widziałem cię.
Tu jestem! Tu jestem! O-o. Żyjesz tam?
Nie ruszaj mojego auta, bo jak ja cię ruszę, to już nigdy nie powrócisz.
To wtedy nie, to wtedy co będziemy robić?
To wtedy będziemy już w realu.
O, tylko spróbuj. Dobra, masz przerąbane.
Dobra, to ja cię przeniosę.
Zostaw mnie, chcę wysiąść. To za człowiek z ciebie. To co robimy?
No, mnie się pytasz, jesteśmy w śnie, człowieku.
Możemy wszystko robić, ale co?
Nie wiem. O nie.
Zabiliśmy ją! Gin! Czy ona kiedyś zginie?
Jest, umarła!
Dobra. Uff. Chodź, Freddy. Dobra. Nie! Nie!
Zniknął. Koszmar!
Przecież ich zabiłem!
No nie wiem, ale przecież to jest sen.
Zabiłem ich!
W śnie wszystko jest możliwe. A? Plusztrap!
Patrz, on się sam usuwa. Co się dzieje?
Nie wiem, czekaj. Ja się muszę uleczyć.
Ja też.
Jezusie, ale to jest straszne.
No. Dobra. Aha, ty do niego strzelasz. A! A! A!
Jest!
Jest! Zginął! Zginął! Ej!
Ale to jest sen, a w śnie wszystko jest możliwe. On może znowu powrócić.
On...
Ej, patrz, stary, przypominają ci jego pazury coś? Mi te pazury coś przypominają.
Mi też.
No co?
Mi przypominają, jak byliśmy w tym domu strachów, kiedy on był u nas i chciał nas zabić za drzwiami.
A ten co tu robi?
A ten? A ten to zaprosiłem.
Strzelam mu w głowę.
A tego to Dobra.
Nie żyje.
Ej, słuchaj. Ej, nic nie mu... Nie rób mu nic! Nie rób! Nie rób! No nie rób!
Nie robię.
Patrz, co ja mu zrobię.
Nie, nie, nie!
Uciekamy!
Uuu. Dobra, czekaj.
Zginął!
To dobra, no to ja go idę odłożyć do jeziorka.
Do kolekcji może lepiej. O, ja też to
Nie ma potrzeby. W jeziorku będzie miał zwarcie. O.
Patrz, on w jeziorku zginie. Patrz, już go nie ma w jeziorku, popatrz. Już go nie ma, za 3, 2, 1. Zniknął.
No dobra, to nie ma następnego animatronika, jak tutaj akurat widzę.
A to co to jest? Krzesło.
Pokaż. Prawdziwe krzesło. Ej, skoro już się nie respią, to znaczy, że już nie mamy tych animatroników. Więc ja tutaj postawię co? Ej, to do czegoś służy? Do czego to służy?
Ej, dobra, ej, dobra.
Co?
Ja cię zabijam.
Nie.
Tak.
Nie! Bo ja cię zabiję.
Dobra, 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 ej, ej.
Co? Jak się za...
Ja cię zabijam, a potem popełnię samobójstwo.
Dobra. A po co mnie chce zabić?
Żeby wszystko było jasne.
Żebyśmy się obudzili?
Tak.
A.
Allah Akbar! Allah Akbar!
O. O, już wstałem z łóżka. Czas odwiedzić Ziatka. Ciekawe, czy on wstał. Halloween! No tak, jest Halloween. Pójdę do niego z cukierkami. Dobra, idę po cukierki.
Dobra. Sobie włączę kompa. Jedziemy. Dobra, let's go. Dobra, gramy.
Otwarte.
Dobra. Skończyłem, dobra. Lag. Dobra, zrobię sobie coś do jedzenia. A gdzieś półka, dobra.
Cukierek albo psikus.
Psikus.
Dobra. Jak nazywa się dziecko, które utopiło się w lawie?
Diabeł!
Nie. Rozpuszczony bachor. <laughs>
Dziękuję, dziękuję.
Nie, to miał pan mi Ziatek, miałeś mi dać cukierka. Ale... No tak, przecież...
Kacper?
No cześć, wstałem!
To nie jest sen!
No wreszcie.
Dobra, dobra, dobra. No to popełnimy samobójstwo na 3, 4, 4.
Nie! Nie! Nie!
Dlaczego? Dobra, ja idę na dół.
Ej, chodźmy do mojego mieszkania. Ja już jestem na swoim korytarzu, gdzie jest mój dom. No i Ziatek! To zadzwonię do niego na fonka.
No czemu on nie odbiera? Idę do niego. No tak, to nie jest sen. To nie jest sen, nie mogę latać. Co? Do telewizji się popatrz? Napisał mi SMS-a, okej. O, jest w telewizji!
No, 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 no. I no, no.
Co? On zabija moich aktorów!
No, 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 no.
To nie jest... Ziatek! To nie jest sen!
No, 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 no. No dobra, teraz się trzeba pozbyć śmieci. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. To był film!
Ziatek! Ziatek!
Ja udawałem, że ich zabiłem, to jest film!
To czemu to jest na żywo?
No bo to film.
Nieważne.
No, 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 no. Fuck, muszę ją ukryć. Żeby nie zobaczył, że jest telewizor.
Słyszę to! Idę! Idę! Uciekaj! Uciekaj, Ziatek, bo dostaniesz!
Ty też! Lecę!
Moich aktorów zabijać chyba sobie wyobrażasz! No dobra, załatwione. To wracam do domu. Okej, no to... Tyle lat bez Ziatka, ciągle w szpitalu. O, to cześć!
I teraz ty idziesz do szpitala 5 lat!
5 lat później. Dzięki, Stasia, okej. I pozdrów męża. Okej, to ja idę, już wyszedłem ze szpitala.
Co to gówno tutaj robi?
O, cześć, Ziatek!
Elo. No, to dalej tutaj jest.
Moja kamera. Co, wyjeżdżasz?
Nie, ja to sobie po prostu nad jeziorko.
A, fajnie. A, Ziatek! Napiszę mu SMS-a. Ja idę spać, bo już trochę robi się ciemno, to ja już idę spać.
Wynurz się z tej wody! Telefon ci nie pomoże. Poczekaj. Przyniosę swoją kiełbaskę. Będziesz miał normalnie. O, dobra. Uciekaj! Za to...
Wyszłem! Ale ej, chodź na chwilę.
Nie, bo mnie zabijesz, a ja już chcę być na świecie dobrze.
Nie, nie zabiję cię.
A tylko spróbuj. Posejdon tu
Ale Hagwart śmieciu.
Więc Ziatek, ty mnie zdradziłeś. Nie jesteś moim...
Nie, dobra, ja umieram.
Nie jesteś... Ziatek! Nie! Ziatek! Nie! Nie! Kacper rozpaczał, kiedy Ziatek rozstrzelił kiełbasą w ryj swoją kiełbasę. Czy nadal żyje? Czy nie powróci? Tego dowiecie się w następnym odcinku. Subujcie, łapkujcie. Sayonara!